Siema, siema, siema koty, Starsze Kabanosy. Dzisiaj nagrywam z Jailbreaka nowy update. Yy, przepraszam was za dźwięki, to tam ktoś tam mówi coś. Yy, nowy update. Otóż pierwsza zmiana, którą zauważyłem, to jest yy, nowy strój antyterrorysty. Jeszcze spojrzymy sobie na strój normalnego policjanta. Też może być inny, nie wiem. Tak, jest inny też. Dobra. Spodnie się zmieniły w sumie też. Czapka, no jak czapka. Taka se wręcz powiedziałbym. Ym. Dobra, y, już jestem gotowy jako policeman. Jako policeman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić coś. Dobra, sobie sprawdźmy, bo tam było w nowym update'cie, że coś z rakietami się dzieje. Sobie sprawdźmy, o co chodziło. Kurde. Yy. A, C. Dobra. Dobra, sobie sprawdźmy. O co chodzi z rakietami? Bo ja nie rozumiem zbytnio. Dobra, yy, na pewno dźwięki są nowe. Czekajcie, tylko ogarnę sobie samolot. Dobra. A, to namierzanie pojazdów. Dobra, uciekamy. Sobie sprawdzimy jeszcze, czy działa to na zwykłe helikoptery. Dobra. A, i grafika się tego zmieniła również. Yy, ale chyba na takie zwykłe helikoptery nie działa. Sprawdzam, dzięki za informację.
No tutaj nie było. Dobra. Jednak na to zwykłe nie działa. Yy, dobra. Teraz idziemy jako... Mm, jako więzień sobie zobaczymy, o co chodziło ze sprzedawaniem y, ziół z Ikei. No. Zaraz się widzimy. Do zobaczenia przed więzieniem jako policjant. Dobra, witam już was w więzieniu. Już jestem. Strój więźnia też się zmienił, więc chyba wszystkich jakby stroje się zmieniły. Schowałem sobie tutaj broń i zabijam sobie go. To niech pani wytnie, dobra? Dobra, widzimy się, jak będę już poza więzieniem. Pyk. Dobra, ja już uciekłem z więzienia. Teraz idziemy sobie po auto i po broń jakąś. A, i przy okazji widziałem helikopter wojskowy też się zmienił. Dobra, ja jestem już po przerwie, widzę tutaj taki niebieski punkt, yy, właśnie jadę do niego. Kiedyś z tego miasta... Ej, pociągi są inne. Wyglądam. Ciekawostka.
Dobra, nie rozumiem tego. Zobaczymy, wejdziemy na statek. Co to jest? To jest nowy napad? Nie. Co się dzieje? O co tu chodzi? Dobra, nie wiem, o co chodzi. Ale... Dobra. Yy, dobra. Czyli tak, yy, zmieniły się nowe ubrania yy, oraz nie wiem, co to jest, ale w następnym odcinku porozmawiam o tym. Czyli tak. Do zobaczenia, widzowie, do kolejnego odcinka. Yy, na razie. No.
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, won't stand two hoes, ten toes.